Tun, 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 tun.
Ten co się w tego Fortnite'a wozi.
Czekajcie. Sprawdzam coś, czekajcie. No tak sobie włączę. Tu sobie wyciszę. Dobra. To mam, to mam.
<clears throat> No, no i leży już.
Czekajcie jeszcze chwilę.
Tam.
Dobra, mam. Odpaliłem live'a, czekajcie. Czekajcie. Da, latamy?
Latamy.
Da, to czekaj.
I tego trzeba tego, jak on się nazywał? Kurde, już nie pamiętam. Tościk Enjoyer chyba to był. Trzeba go huntować, on jest tak słaby.
Dobra. Możemy latać.
Jak go znajdziesz, to mów, nie? I, i dublujemy mu. Ewentualnie ja.
Git, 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 git.
Wbijcie na live'a. Mojego.
Nie.
Dawaj, idziesz po Temsy?
Jestem.
Idziesz po Temsy?
Podemsy?
Vixio, ty masz live'a.
Tak.
Debilu, uważaj, żeby Drizzy cię nie bił.
C, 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 C.
Gdzie?
Właśnie, ale on i tak już tu nie wbije, bo wywaliłem go z kanału. Żeby tu nie miał dostępu.
Bo on ma awka chyba, wiesz? Idziecie pod netherite? Czy się pod diaksy? Znaczy, kurna, emeraldy.
A wiecie, że na LoreMC nikt nie ma zmiennego?
Wie, debil, nie mów tak, pro, nie mów tak.
Drizzy, nie.
Nie mów.
No się człowieku.
Mam typa na kozie.
Gdzie?
Przy magencie. Oj, rózgę dostałem przy magencie. Weź mnie Blyrox. Proszę.
Czekaj.
O, na kopa mnie już wziął.
Szukam cię. O.
Dzięki na kopa. Ty masz czaszkę w razie czego?
Mam, mam.
Git, git, git.
Patrz to.
Czekaj. Dobiorę se totem,
Ej, chodź.
Czemu zabrałeś rangi?
zresetuję se. Co?
Czemu zabrałeś rangi?
Komu?
Mi.
Bo masz Krzyśmira na profilowym.
Nie, bo mutowałeś każdego ciągle.
No bo jak siedzisz na Drizzy na kanale, nagle jakiś kastet włączał kurwa voice'a i mieliśmy akurat live'a, dar pizdę, że niger, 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 to się nie dziw. A mam Drizzy.
Dobrze, mam wyciszone, dobrze, że was nie słychać na live'ie.
Jest taki debil.
Ale i tak was nie słychać na live'ie.
No.
Dobra, czekajcie.
Było słychać.
Nie. Co dziesięć tych... Co dziesięć tapów losowania na kozę. Czekajcie, dam wam ekran w razie czego.
Ej, pomóżcie.
Gdzie?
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 Czekaj, może nie padnę. No, jestem przy magencie.
No jaki ty masz nick? Jaki ty masz nick?
No. Masz przecież.
No on nie ma Blyrox.
A no, ten... Ten co teraz prosił o pomoc, to Blyrox.
No on, ale on nie ma nick. A ma, dobra.
Uciekłem, jakie boty.
Bo on był na kozie i dlatego go nie widać.
Ja będę grał safe, bo nie chcę się wywalić na live.
On też jest w, kla e, w klanie?
Dobra.
No Blyrox jest w klanie, przecież gada z nami teraz.
Nie dostałem od razu koza. Ej, co ty wariat robisz?
Ja idę zresetować się.
Okej, spokojnie.
O, to już mnie nie może hitnąć.
To było planowane, spokojnie.
Ej, weź na kozę przy, przy ma- tej magencie.
Gdzie?
Ja muszę się zresetować.
Nie macie, przy...
Na górze magenty.
Widzę cię, widzę cię.
Szybko, szybko, szybko.
Czekaj, bo...
Szybko!
No, w tym...
Kurwa. Widziałeś, ile mnie goniło?
<laughs> Widziałem.
Kurwa. Chłopie. A wiesz w ogóle, że tylko sierść na nich użyłem wszystkich?
Ja mam opóźnienie na live i dobrze, bo... Nie chcę, żeby stream snajpowali.
No spierdzielaj. O kurwa.
Ej, no mnie ktoś wziął na kozę.
No kurwa! I się tak po...
Gdzie jesteście?
E, Magentałem, musisz ty go teraz wziąć, bo już nie mam kozy.
W tej magencie?
Ale on mnie nie dał ten.
Wziąć się Wixio?
Nie, na spokojnie.
Ej, idziemy dół, dół Sahura? Jakieś no-name.
No, zaraz można pójść, czekaj.
Orłeś? Kogut?
Nie, ja żyję, na spokojnie.
To wklejamy się tam?
<sighs> To Tung Tung Sahura? No nie wiem.
No bo tam je...
To czekaj, niech zresetuje się.
Jakieś...
Jak oni grają na tej kozie?
Jednego zabijam już jakiegoś.
Co?
Oni tak grają na tej kozie jak cio cioty. Zająkają jak co.
Po prostu biegaj sobie, bo na... ty też masz klatę, nie? Blayrox czy ja?
Ej, na kozę mnie wziął Drizzy, jestem po fullu!
E, serio Drizzy?
No to hak do góry i różka czy nie masz.
Na lasie jestem.
Co ten Drizzy z tobą ma? Gdzie?
E, przy Tung Tung Sahurze. Uciekłem. <laughs> Goni mnie w locie.
Czemu Drizzy chce cię zabić?
Co się wziął?
Nie wiem. Obra... Ja już go nie lubię.
Ale Drizzy to jest...
On mnie stream snajpuje z rajdę do Gucia.
Chłop mi dał tego. Chłop mi dał lodową i mnie zabił od pleców, wstawił to na montaż, bo się tym podjarał, a jak potem go brałem na kozę, to używał kolca i mnie knokał cały czas, no to. Mocny wariat.
Dobra.
Nie.
Jak on nie dał rady mnie zabić? <laughs> Da, latamy. <laughs> Musicie, musicie być trochę blisko mnie.
No na mnie też się, po co na mnie ta Majusia leci cały czas.
Widzę tego typa.
Ona się zakochała we mnie, czy co?
Mam Bimber Lorda na kozie.
Nie ma sensu, jak coś...
Ja widziałem gdzie, ja widziałem gdzie, ja widziałem gdzie.
Gdzie?
Tylko...
On po kolegów. On po kolegów.
Stoi na poka, uważaj.
Wiem. Jestem już w powietrzu, na spokojnie. A, dał mi rózgę! Jestem na kowatu. Drizzy mnie wziął!
No zabić, spróbuj go zabić, spróbuj go zabić.
Ja już cię brałem, to nie.
Ale ja jestem po...
Rózgę kolejną. Ja nie przetrwam tego.
Tak.
Blyrox! Szybko na kopa!
Wiksio.
Uff, kocham. Nie wiem, ko Hotmail się mnie wziął na kozę, kocham cię.
Wziąłeś go? Ja miałem brać.
Idziesz, idziesz.
Uciekaj, dookoła biegaj się łebu i knokaj.
Ale nie, on mi pomógł, on mi pomógł właśnie.
No to powiedz tej on się, żeby się na mnie
Ale on jest chyba na V C. On jest za V C, Hotmail się chyba.
Nie, nie, nie ma go.
Nie.
Zobaczcie jest niego typu nick, gracz o niku Jasiu na V C.
Nie ma, ale był.
Nie ma go.
Jezu, jak się poci na mnie ten Drizzy.
Napisz mu, żeby mnie nie bił, <laughs> się też tak na mnie podzina. <laughs> Ja mu daję mu to, to w dupie.
E.
Dobra, ten mutę.
<laughs> Ha, o, Alecka!
O.
Czekaj, piszę do Drizzy'ego.
E, I Bimber Lord ma jeszcze bana.
<laughs>
Bo mi życie śmierci, a? I jeszcze ma tutaj na golinkę.
Dobra. Ja już zwarty i gotowy, żeby lecieć dalej. O, Drizzy, on muta dostał. Jak zawsze.
K.
<laughs>
Kaczoko ciszy to degrada, degrada.
Ja napiszę do Budzi- Budinho.
Pucinho.
X D.
Ej, lewa linia, lewa linia.
Czekaj, jedę do Gucci na chwilę.
Ja idę zobaczyć tego, do Keczuka, czy mam go.
Poczekajcie widzowie, na chwilę Z W.